Hejka w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy poniedziałek w pół do ósmej. Ja mam dopiero na trzecią lekcję, ale musiałam wcześniej wstać, ponieważ mam autobus o ósmej trzydzieści trzy. Tak są dziwnie rozłożone te autobusy, że przed ósmą kilka minut przyjeżdżają dwa, po ósmej są też dwa, a po dziewiątej nie ma żadnego. Dlatego muszę jechać wcześniej i czekać godzinę. I tak sobie pomyślałam, że dzisiaj trochę do Was pogadam i pokażę Wam, jak robię jedno z moich ulubionych śniadań. A mowa o omlecie z bananem. Jest on taki przepyszny, a szybko się go robi, także teraz zabieram Was do kuchni i Wam pokażę, jak to się robi. Ja już jestem w kuchni i teraz Wam pokażę składniki. Więc do tego omletu potrzebujemy oczywiście jednego jajka. Jak ktoś jest weganem, to nie wiem, można sobie to zastąpić czymś innym, nie wiem dokładnie czym zastępują weganie białko, ale na pewno jest tam jakaś inna odżywka. Jednego banana, łyżkę płatków owsianych i łyżkę otrąb pszennych. Wykonanie jest naprawdę bardzo banalne, po prostu wszystkie składniki musimy ze sobą razem wymieszać. Czyli najpierw banan, no i po prostu rozgniatamy tego banana. Tak jest najlepiej. Można go pokroić i potem rozgnieść, ale tak od razu w całości szybciej się to po prostu robi. Teraz do tego banana dajemy łyżkę płatków owsianych. To zależy, yy, można więcej, ale ja po prostu daję łyżkę, bo tyle mi łyżka albo nawet półtorej, półtorej łyżki. Zależy, jak duży jest ten banan oczywiście. Yy, I też półtorej łyżki otrąb pszennych. Ja dodaję otrąb z tej racji, żeby, żeby po prostu mi się nie rozwalał ten y, omlet, bo w większości przypadków mi się rozwala i dzięki temu jest trochę taki twardszy, dzięki tym otrębom. Ok. I na końcu, na końcu wbijamy jajko. No i wszystko mieszamy oczywiście. Takiego omleta można zrobić też z jabłka czy z jakiegoś innego owocu, ale banan wydaje mi się, że jest najlepszy, bo jak kiedyś robiłam z jabłka, to jabłko jest trochę jednak za twarde. I to jest taka naturalna słodycz, można powiedzieć, naprawdę.
No i jak mam już wszystko wymieszane, no to dajemy na rozgrzaną patelnię i smażymy. Olej się rozgrzewa, tutaj mamy tą papkę. Kurczę, jest już siódma czterdzieści jeden, żebym się nie spóźniła, ale myślę, że wszystko zdążę zrobić. Powinien się już chyba rozgrzać. No i jak już olej się rozgrzeje, to dajemy na patelnię i smażymy z obu stron. I najlepiej, żeby to robić na naprawdę malutkim ogniu, żeby się wszystko fajnie zrobiło i nam się ten omlet nie rozwalił, ale pewnie i tak mi się rozwali. W każdym razie i w całości, i rozwalony to i tak jest pyszny, także <laughs> nie ma co. I smażymy. Tak to wygląda z bliska. Ok, zaraz będę go przewracać. Przewróciłam go już na drugą stronę, niestety trochę się rozwalił, ale nawet nie tak bardzo, także jest dobrze. Jeszcze chwilkę i będę go jadła. <laughs> Mniam. I tak wygląda gotowy omlet i do tego mam kanapkę. Tak jak mówię, i tak mi się tak nie rozwalił, patrzcie. Tylko na dwie części, więc w sumie wyszedł mi dzisiaj. To dobrze, bo myślałam, że przy kamerze to już w ogóle mi się całkowicie rozwali. I naprawdę jest to najlepsze śniadanie, jakie może być. Bardzo pożywne i będzie długo mnie trzymało. E, dlatego teraz sobie zjem i zaraz będę musiała wychodzić e, na autobus, bo się spóźnię. Tak. I naprawdę polecam ten omlet, musicie sobie wypróbować. Mam śniadanie, było to naprawdę ekspresowe tempo, ale jestem najedzona. I do szkoły wezmę sobie tylko Jogobellę. I tak, jak jesteśmy już przy jogurtach, to Wam powiem, że musicie uważać, jakie jogurty kupujecie, bo na większości pisze, że posiadają mm, bakterie jogurtowe. A te bakterie jogurtowe, no to są złe, bo są po prostu wytworzone tak jakoś mm, chemicznie pewnie. Natomiast Jogobella posiada żywe kultury bakterii i to są już te dobre bakterie. Także uważajcie, co kupujecie, bo ostatnio wzięłam jogurt Danone i się okazało, że ma bakterie jogurtowe, a nie żywe kultury bakterii, także trzeba na to uważać. Także ja już będę wychodzić na przystanek i jechać do szkoły, bo dochodzi jakoś dziesięć po ósmej, także muszę się sprężać. Potem po szkole jeszcze Wam opowiem o jednej rzeczy. Myślę, że będzie to dosyć ciekawy temat, także do zobaczenia. Hejka, niedawno wróciłam ze szkoły, jest za dziesięć czwarta. Zjadłam obiad i tak sobie siedzę i miałam Wam właśnie coś powiedzieć. A mianowicie wczoraj, czyli w niedzielę, tak w ogóle jest dzisiaj dwudziestego trzeciego maja jakby coś, czyli wczoraj w niedzielę się zapisałam na S D M. Był to ostateczny termin mm, zapisów i <laughs> się zapisałam, lepiej późno niż wcale. Wcześniej się tak zastanawiałam, czy się zapisać, czy nie i wyszło, że poszłam.
Bo teraz dużo osób mówi, że to zamachy i tak dalej, i tak dalej, ale w sumie to jest takie wydarzenie, które, na które warto pojechać. Będzie to trwało tydzień czasu, w dniach od dwudziestego piątego lipca do drugiego sierpnia. I ja mam pakiet A jeden, kosztuje on ponad sześćset złotych, ale parafia nam dopłaca, czyli wychodzi to dużo, dużo mniej, także naprawdę warto. W naszej parafii jedzie tylko trzydzieści trzy osoby. Wydaje mi się, że będzie świetna zabawa. Samo to, że zobaczymy papieża na żywo, to już w ogóle będzie niesamowite przeżycie. Dodatkowo będzie to w Polsce, także jeszcze większy plus. No i mam nadzieję, że mi się <laughs> nic nie stanie, bo zaraz kurczę, każdy się boi, dlatego tak mało osób, coraz więcej rezygnuje. Ale myślę, że będziemy bezpieczni. No, najwyżej nie wrócę z tego cało. <laughs> Nie no, żartuję. Jeszcze odnośnie tego pakietu A jeden, to jest w nim zakwaterowanie, wyżywienie, ubezpieczenie, no i właśnie wstęp, pobyt na ten tydzień. Mam nadzieję, że będzie świetna zabawa, tak jak mówię. Dawajcie znać w komentarzach, czy ktoś z Was też jedzie na S D M, czy nie, czy żałuje, że się nie zapisał. Ja w sumie nie żałuję, cieszę się, że się zapisałam. Bo tak jak mówię, jeszcze nie byłam w ogóle na takim wyda- wydarzeniu żadnym, ani nie byłam jeszcze na Lednicy, ani w ogóle na takich spotkaniach młodych, także myślę, że będzie super. Dodatkowo jeszcze tyle osób z całego świata, także naprawdę szkoda by było nie jechać, skoro to jest w Polsce i nie jest tak daleko wcale ode mnie, no bo to jest Małopolska, ja jestem Podkarpackie, no to naprawdę byłoby mega szkoda nie jechać, także bardzo, bardzo się cieszę, że się zapisałam. No i piszcie w komentarzach, kto z Was jedzie. W sumie by było na tyle, jeżeli chodzi o to S D M. Na pewno zrobię relację z tej imprezy. Ja wrócę cała i zdrowa. Mam nadzieję, że nic złego mi się tam nie stanie. No i teraz chyba się przebiorę i nie wiem, będę odrabiała lekcje, bo i będę się uczyła na sprawdzian z angielskiego, bo jutro mam sprawdzian z żywienia i jest mega, mega dużo słówek na ten sprawdzian. No i jeszcze dzisiaj pisaliśmy maturę z angielskiego, ze słuchania. Zrobiłam dwa głupie błędy, no ale to nic. Do matury mam jeszcze w sumie rok, także się jeszcze podszkolę. Yy, I zaraz Wam pokażę, ile tych słówek z angielskiego jest. Tak w ogóle to mi się tu tak fajnie siedzi. Chyba będę częściej nagrywała z tego miejsca dla Was. Co Wy na to? Więc słówek z angielskiego do nauki mam tyle. Mega dużo. I to niektóre są naprawdę takie trudne, bo to jest żywienia, także w ogóle na przykład jakie, jakiś bakłażan to jest aubergine. <laughs> Nie wiem nawet, czy to dobrze przeczytałam, ale naprawdę niektóre są mega trudne.
I jeszcze oprócz tego mamy zastosowanie, kiedy many, kiedy a few, much, a little i tak dalej, i tak dalej. I jeszcze Wam pokażę jedną rzecz, a mianowicie jest to repetytorium z angielskiego do podstawy i do rozszerzenia. Ostatnio sobie właśnie kupiłam na Empiku, część wymieniłam z punktów Payback, także taniej wyszło i naprawdę to repetytorium jest mega, mega świetne. Ma takie sensowne zadania i jeżeli chodzi o słownictwo, to dużo jest takiego, którego się nie bierze nawet w szkole, bo jest dodatkowo jeszcze poziom rozszerzony, także naprawdę jestem zadowolona z tego repetytorium. Także jeżeli ktoś szuka, to polecam. No i tak jak mówię, zaraz pójdę się przebrać i się uczyć na ten angielski i zrobić zadanie z matematyki. Dzisiaj nam jedna przepadła, także było fajnie. Jeszcze zrobię zamówienie z Avonu, bo się powoli kończy ten katalog bieżący. No i tak jak mówię, to by było na tyle w tym vlogu. Mam nadzieję, że nie będzie jakiś mega krótki. Wiecie, wolę dodawać krótkie vlogi, a żeby było w nich coś sensownego niż jakieś długie, a wiecie, bezsensowne rzeczy. Także to by było na tyle w tym vlogu. Jeżeli Wam się podobał i chcecie takich więcej, to dawajcie znać. Oczywiście zostawcie łapkę w górę dla motywacji i widzimy się w kolejnym filmie. I jeszcze zapraszam na moje social media, które macie w opisie. Więc do następnego filmu. Pa!